Tutaj mam taką małą, zobaczcie, i postaram się jak najszybciej po niej wejść i zobaczyć, jakie są widoki. Ja pierdzielę, człowiek po piętrach chodzi z paczkami, a nie może na taką góreczkę wejść. Może z drugiej strony są gdzieś schody na nią, a ja idę jak ten głupek prosto po trawie. Później postaram się z niej zbiec. I to może być mój ostatni raz. Dobra, idziemy dalej. O matko. Niby nic, ale nogi bolą po takiej góreczce wejść. Przeżywam, jakbym nie wiadomo jakie szczyty zdobywał. Dokładnie, a z drugiej strony są schody. No ja to jestem naprawdę agent. Lubię sobie pod górkę robić. Pokażę teraz wam, jak wygląda okolica z tego miejsca. Bo ładnie wszystko widać. Dużo wody, tam macie dalej fontanny. Jak widzicie, pełno dzieci, pełno rodzin. Dużo lasu, dużo drzew. Więc jeszcze są takie fajne miejsca, gdzie można sobie wypocząć, odpocząć. I biegniemy teraz. O, kurwa, spadnę, spadnę, kurwa. O, kurwa, po ser gonię, po ser gonię. O, ma tu tą rurę przeskoczyć. O, masakra. Jeszcze sznurówki mam zawiązanej. Stary jak głupi. Dobra, trzymajcie się, cześć.